Witam was serdecznie, kochani widzowie, z tej strony Dawid Jasper. Widzowie, chciałbym złożyć życzenia na ten nowy rok 2026, na ten nowy rok 2026 chciałem złożyć życzenia. Łysy Dzinold, Rzeźnik, Bandura, Merghani i Tuszol. Życzę wam wszystkiego najlepszego w nowym roku 2026. Pociechy z mamy, z taty, z całej rodziny. Dobrego szampana na ten nowy rok, żebyście nie przesadzili z alkoholem. Łysy Dawid Dzinold, Bandura, Merghani, Tuszol, żebyście nie przesadzili z alkoholem na ten nowy rok 2026. I pociechy z mamy, z taty i z całej rodziny. Tego życzenia wam śle też mój tata, pan Ryszard, na ten nowy rok 2026. Łysy Dawid Dzinold, Bandura, Merghani i Tuszol. I pociechy z waszej mamy, z taty i z całej rodziny. Te życzenia lecą głęboko z serduszka dla moich kolegów i przyjaciół, i dla moich kolegów i przyjaciół od serduszka. Łysy Dawid, Dzinold, Bandura, Merghani i Tuszol. Chciałem też złożyć życzenia na nowy rok mojemu koledze Kotek Kichal, Guzo z Discorda, Pepe Pandziobak z Discorda, Minka z Discorda, Mario z Discorda i też życzę, i te życzenia ślę mój tata, pan Ryszard, dla Guzo z Discorda, Kotek Kichal z Discorda, Minka z Discorda, Pepe Pandziobak z Discorda, Mario z Discorda i Ulani, Ulani. Na ciebie lecą też te życzenia na nowy rok i życzę wam dobrego szampana na ten nowy rok 2026. Guzo, Minka z Discorda, Pepe Pandziobak z Discorda, Ronaldinho z Discorda, Pepe Pandziobak z Discorda, Mario z Discorda i Ulani, Ulani. I życzę wam, żebyście nie przesadzili, żebyście nie przesadzili z alkoholem. Żebyście nie przesadzili z alkoholem. Na ten nowy rok 2026 pociechy z mamy, z taty i z całej rodziny. Dobrego szampana ten nowy rok. Uśmiechu na twarzy. Dużo pieniędzy i jak najwięcej zdrowia. Te życzenia śle mój tata, pan Ryszard i sławny youtuber Dawid Jasper dla moich kolegów z Discorda, Guzo, Guzo, Guzo z Discorda, Rodzinio z Discorda, Ulani z Discorda, Pepe Pandziobak z Discorda, Milka z Discorda, Pepe Pandziobak z Discorda, Mario z Discorda i też moi widzowie, żebyście widzowie nie przesadzili, żebyście widzowie nie przesadzili z alkoholem. Na ten nowy rok 2026, widzowie. Uśmiechu na twarzy, dużo pieniędzy, jak najwięcej zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Dużo pieniędzy, zdrowia. Jeszcze raz pociechy z mamy, z taty i z całej rodziny. Te życzenia ślę moim widzom, kolegom z Discorda i najbardziej moim kolegom i przyjaciołom, i też moim kolegom i przyjaciołom od serduszka, moim kolegom i przyjacielem i przyjaciół od serduszka, Łysy Dawid Dzinold, Bandura, Merghani i Tuszol. Bardzo Was serdecznie zapraszam do mojego odcinka w Sylwester 2026, 2026, mój filmik Sylwester. Strzelcie łapeczkę w górę pod filmikiem sobie, łapeczkę w górę, kliknijcie ten czerwony przycisk tutaj, widzowie, albo tu na dole, tu, widzowie, zostawcie mi suba, dzwoneczek, łapkę w górę i fajne komentarze pod filmikiem YouTube, widzowie. I składajcie mi, widzowie, życzenia, składajcie mi życzenia w komentarzu pod filmikiem YouTube, widzowie, składajcie mi, widzowie, życzenia na ten nowy rok 2026 w komentarzu pod filmikiem, tu widzowie, tu, tu widzowie, tu widzowie, tu widzowie, w komentarzu pod filmikiem składajcie mi życzenia na ten nowy rok 2026 w komentarzu pod filmikiem, widzowie, tu, w komentarzu pod filmikiem składajcie mi życzenia na ten nowy rok 2026, widzowie. I zapraszam was do odcineczka, jak pod filmikiem YouTube, widzowie, będzie, widzowie, 100 łapek w górę, widzowie, 100 łapek w górę. Wtedy, kochani widzowie, zrobimy kolejny filmik YouTube. Więc strzelcie łapeczkę, kliknijcie ten czerwony przycisk, albo tu na dole, składajcie mi życzenia w komentarzu na nowy rok i zostawcie mi pozytywne komentarze pod filmikiem YouTube, widzowie. Trzymajcie się! Bungee!
Ale starówka w tym roku bije tam, tam biją bardzo mocno.
No tak.
Przyglądaj się, a nie tylko życzenia.
Live robię.
Patrz. Teraz.
Wow! Ja pierdolę!
Tutaj, patrz.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku! Wow! Wszystkiego najlepszego w nowym roku! Widzowie! Ale biją!
Tu jak patrz, patrz, patrz. O, skończyły.
To już chyba po petardach.
Proszę?
Chyba po petardach już wszystko wyszczeli.
No jeszcze może będą bić, ale to ładnie, ładnie strzelają, ładnie bili. Trzeba przyznać, że bardzo ładnie bili ci.
Widzowie, wszystkiego najlepszego w nowym roku! Wow!
Policja jedzie.
Widzę. Łapią tych, co strzelają chyba.
Nie. Ja pojedyncze takie, wiesz, z tych małych, wtyk, wtyk. Idziemy?
Jeszcze nie.
Tam z bramy też pyka takie pojedyncze.
O!
Chodź, bo telefony zostawiłem, zobaczę, kto tam dzwoni. Otwieraj. No i o rok jesteśmy starsi.
Nie, no,
Wszystkiego dobrego.